Siemka, witajcie w podsumowaniu EURO 2012 z tej strony TheSnackPL i witam was bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Niezapomniane wrażenia po meczu Niemcy-Włochy 2-1 dla Włochów. W pierwszej połowie strzelił jako pierwszy Balotelli w 20 minucie, później chyba w 25 jakoś tak, czy tam 30. Ale zresztą Włosi wygrali 2-1 i Niemcy odnieśli porażkę. Szkoda, że tylko Polacy, chociaż nie zakwalifikowali się do ćwierćfinału, ale wiecie, jak to jest. Teraz będzie nowy trener Smuda odchodzi. Tylko <laughs> wiem tylko, że nie wiem dokładnie kto, ale wiem, że Polak. Goddammit. Dobra, git. Śrutu. Co ja chciałem powiedzieć? Tak, przed nami wielki finał 1 lipca. Hiszpania podejmie wyzwanie przeciwko drużynie Włoch. To będzie bardzo ciekawy mecz, choć kolega mi mówił, że Hiszpania zmiecie Włochów z boiska normalnie, bo że są tacy dobrzy i w ogóle, a Włosi naprawdę pokazali klasę w półfinale na Stadionie Narodowym, ja tam byłem. Nie chcę się teraz tak popisać, że byłem na półfinale Niemcy-Włochy, ale po prostu tylko wam <laughs> chciałem powiedzieć. Nie, nigdy nie zapomnę tego meczu. Najlepsze było, jak Neuer na koniec wychodził, ale by było jaja, jakby strzelił ostatnią bramkę i by było 2-2, dogrywka i może jeszcze nawet rzuty karne. Ale w dogrywce by Włosi na pewno strzeli. Oni by się wtedy wzięli w garści w ogóle. Zawodnikiem meczu w półfinale Niemcy-Włochy został Andrea Pirlo! Tak. To też półfinał, który zakończył Euro w Polsce. Teraz finał ostatni w Kijowie na Ukrainie. Niestety. Szkoda, że nie w Polsce. Wiecie, bo budowali stadion tylko na jakieś z 10 meczy. Już. Nie, z 10 meczy. 8 chyba. Tak mi się wydaje. No dobra. Jak już mówiłem, że przed nami ten wielki finał, to Hiszpanie, znaczy tak słyszałem w telewizji, że jakiś tam dziennikarz mówił, że Hiszpanie obawiali się bardziej Niemiec, myśleli, że wygrali. Ale teraz mają lekkie problemy, bo obrona Włochów jest prawie nie do przebicia. Jak Niemcy nie mogli się przedrzeć, ja bym radził Niemcom w tamtym tym strzelać tak bardziej z dystansu, jakoś tak nie z 20. 25 metrów tak strzelać, albo nawet 30.
No, to by był najlepszy sposób na zdobycie drugiej bramki. Ale nie, no honorowa bramka Mesuta Ozila po rzucie karnym, bo sędzia odgwizdał rękę w polu karnym. Włocha, nie pamiętam, kto to był. No. To o półfinale to było wszystko. Teraz słyszałem w telewizji też tak samo, że Hiszpanie boją się troszeczkę Włochów, ale to im nic nie zagraża. Ja z serca bardzo mocno głosuję na Hiszpanię, żeby wygrali trzeci czy tam drugi raz z rzędu. Bo oni tam wygrali chyba 4 razy nawet wygrali Euro, ale nie wiem, albo może 5, 3, nie wiem. Bym musiał sprawdzić później w internecie, ale tak to wy sobie wpiszcie w Google, ile razy Hiszpania wygrała Euro 2000, Euro. Mistrzostwa Europy, albo Mistrzostwa Europy napiszcie, albo ME. ME. Czekajcie. Nie, to nie będzie. To jest W. Dobra. Włosi nie boją się Hiszpanów. Wierzą w siebie. Nawet jeśli nie wygrają finału, to bardzo daleko zaszli. I wielki sukces naprawdę odnieśli. Ja się trochę zdziwiłem, jaką oni wiarą w to, że wygrają, z tymi Niemcami grali, że tak, wygramy i tak Balotelli w pierwszej połowie dwie bramki. Jeszcze, ale mieli okazję na 4-1 Włosi w tym meczu, bo ponieważ zamiast na przykład tam, chyba raz to był Cassano nie. Jakiś tam zawodnik, chyba Thiago Motta, to, nie wiem, <laughs> sam nie wiem. No, chyba Thiago Motta, tak mi się wydaje. To on był tam w prawym, na prawym skrzydle, już był tam w polu karnym i zamiast podać, to on strzelał i dwa razy tak zrobił i obok bramki. Ja bym podał, bo Cassano był, nie, Di Natale był na czystej pozycji i tak to by już było 3-1, a nawet jeszcze 4, nie, może 5-1. Tak. Po prostu powiem jedno, Włosi mieli totalną przewagę wobec Niemców, bo Niemcy mieli lepsze statystyki w Euro, bo więcej bramek strzelonych, więcej wygranych meczy, więcej zwycięstw w ogóle całego Pucharu Euro, a tylko mieli jeden problem, ponieważ cały czas przegrywali z Włochami, chyba tylko dwa razy z nimi wygrali.
Nie, jeden raz chyba z nimi wygrali, tak mi się wydaje. Dobra. No. Więc życzę miłych wrażeń. Wiem, szkoda, że się kończy to euro, ale w końcu powrócę rodziną w Minecraft, więc możecie się też tym cieszyć. Choć nie wiem. Jeżeli nie chcecie rodziną w Minecraft, to piszcie jakąś nową serię, co bym mógł nagrać. Albo nie wiem co. Rodziną w Minecraft to bardzo wam się spodobało. Na jednym filmiku miałem aż 600 ileś wyświetleń. To powiedzmy, że mogę jeszcze raz nagrać drugą serię tym razem. Nie, ale przecież to podsumowanie Euro 2012, a nie gadki o Minecrafcie i TP i TD. A co do Pokemonów, to jeszcze będę nagrywał. No. Więc żegnam was, moi kochani, drodzy widzowie. Co mogę jeszcze dodać? No. Żegnam i... No. Idź, siostra. Dobrze. Przepraszam za ten jeden moment, bo tylko siostra się mnie coś pytała, ale nieważne. Dobra, żegnam was, moi drodzy, ukochani widzowie. Mam nadzieję, że pozostaniecie przy mnie, będziecie mnie wspierać, oglądać na YouTubie i może nawet na żywo. Może otworzę własną telewizję, będziecie mnie oglądać w telewizji, albo przyjdziecie do studia, na VIP-a. Dobra, ja kończę. Żegnam was i życzę miłych wrażeń na finale Euro 2012 Hiszpania-Włoch. Ja jestem za Hiszpanami i w ogóle. Jeśli jesteście za Włochami, to mnie to nie obchodzi. Po prostu i tak was <laughs> nie znienawidzę. Ja się biorę za robienie covera. Trzymajcie się. Nara.